Chodzi o wszystko.
Witajcie, ja jestem Czarny Wilk, to jest 31 odcinek Zagrajmy w Days Gone. W poprzednim odcinku, który był bardzo ciekawy, odzyskaliśmy motor Boozera i wykonaliśmy parę zadań pobocznych, wątków pobocznych, czego ja zachęcam do obejrzenia poprzedniego odcinka, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się zadaniem kontynuacja wątku fabuły w obronie słabych, wróć do obozu żelaznego Majka, porozmawiaj z Ricky. To malowanie dostaliśmy za ukończenie tam za ostatnio tego zadania z Boozerem i dostaliśmy takie malowanie na motor.
Hej, co słychać?
Nie wiesz, jak to naprawić?
Dick, bardzo się martwię.
Co się dzieje, Ricky?
Bliźniaczki Butler, Abigail i Gabi, znasz je?
Nie, ale kojarzę dziewczyny. Co z nimi?
Pojechały wczoraj na ryby i jeszcze nie wróciły.
Brzeg jeziora jest bezpieczny, o ile trzymasz się z dala od mokradeł.
O to chodzi, nie zaginęły przy Lost Lake. Poszły na wschód, nad rzekę Metolius.
Kurde, co im odwaliło? Nieważne, może uda mi się je znaleźć.
Deacon, bardzo ci dziękuję.
Na ryby. A teraz
Jak leci?
Hej, jak tam leci?
idziemy na ryby. Idziemy uratować te bliźniaczki. A naprawdę malowanie przepiękne. Nie wiem, czy to malowanie zostanie z nami na czas, póki nie znajdę ładniejszego, bo jest naprawdę piękne. Naprawdę wygląda epicko z tymi jeszcze płomieniami. <clears throat> Z tym głową tego to.
St. John! Mark Copeland do Deacona St. Johna.
Hej, Cope, co tam?
A tak chciałem pogadać. Paru moich ludzi weszło na górę O'Leary parę dni temu i podobno znaleźli kryjówkę w starej wieży obserwacyjnej służby leśnej.
Naprawdę?
No tak mi powiedziano. Z tego co wiem, jest opuszczona, ale i to akurat zabawne, ten, kto tam mieszkał, zostawił motor. I to, jak słyszałem, w niezłym stanie.
Serio?
No tak, ale w sumie nie to jest zabawne. Zabawne jest to, że kiedy wrócili tam dzisiaj, żeby go zgarnąć, maszyny nie było. Zupełnie jakby wyparowała.
Słuchaj, Cope, to strasznie ciekawe i w ogóle, ale...
Wyluzuj, stary. Powiem ci, co jest ciekawe. Moi ludzie mogliby przysiąc, że ten stary motor bardzo przypominał maszynę Boozera.
Dobra, czyli podsumowując, Cope. Wleźliście na górę O'Leary, znaleźliście waszym zdaniem motor Boozera i pierwszą rzeczą, która przyszła wam do głowy, było: hej, a może wrócimy po niego i go ukradniemy?
Zbierzemy złom, Dick. Złom. Ale nie, to była moja druga myśl. Najpierw pomyślałem, co właściwie stało się z Boozerem. Manny mówi, że od dawna go nie widział.
Nie wiem, kiedy na niego wpadnę, przekażę mu, że bardzo za nim tęsknisz. Bez odbioru.
To skubanie, jeszcze nawiązanie do poprzedniego odcinka.
Mordercy i złodzieje. Ilu ludzi dzisiaj zabiliście, co?
Deacon, jesteś może?
Tak, Adi, co tam?
Mógłbyś przy okazji wpaść do mnie do szpitala?
A coś się stało?
Nic, tylko musimy porozmawiać.
A, jasne, dobra. Przyda się.
Powitalny, super. Załatwi sobie nie zaszkodzi z nimi. Dodatkowe punkty umiejętności. Darmowe punkty doświadczenia chciałem powiedzieć, ale dobra. Ale co, kolejne mam zadanie? O, to nawet fabularne. Przeżycie to nie życie.
Hej, Ricky, co jeszcze możesz mi powiedzieć?
Zanim wszystko szlag trafił, jej rodzina miała łowisko, nad które zawsze chodzili. Zaznaczyłam ci je na mapie.
Dobra, to zacznę tam, bez odbioru. Okej. Wędka. Tyle, że jedna. To musi być właściwe miejsce.
O kurde, krew. Nie jest dobrze.
Czyli dziewczyny łowiły ryby. O kurwa, łupieżcy, Jezu. Muszę przeładować. Łamała moją na głowie. No, brawo, Abigail. Nie poddawaj się bez walki.
Możesz sobie uciekać, teraz cię mam.
O ty kurwa, ty byłaś tutaj.
Zabij go! Zabij!
Załatwić go!
Muszę znaleźć przeładowanie.
Ty kurwa, snajper jebany.
Naprzód! Ktoś dostał! Wiem, gdzie jesteś. W końcu się zatrzymasz!
Nareszcie.
No kurwa, muszę przyznać, zaskoczyli mnie gamonie, bo ja myślałem, że tutaj nikogo nie ma. Ale dobra, było szybciej chociaż, naprawdę.
Trofeum.
Tutaj mam pana snajpera, czy coś dla mnie masz? Tu jest benzyna, dobra, przyda się.
To łatwa sprawa. Ech, może tu. Weź głęboki wdech. Gdzie on jest?
Nie używałem nigdy bomby dymnej, no to dla odmiany użyłem. Żeby zrobić bombę dymną, to potrzebuję puszka, szmata, proch strzelniczy i złom. Dobra, mogę zrobić.
O, ja pierdolę. O Jezu, Abigail. No, przynajmniej zabrałaś jednego z nich ze sobą. Ricky, znalazłem Abigail.
Dzięki Bogu już się...
Nie, nie, ona nie żyje, Ricky. Przykro mi.
Cholera jasna.
Wciąż szukam Gabi. Jeśli gdzieś tu jest, to ją znajdę.
Dobra, dzięki.
Mam cię!
Bez odbioru.
Chodź. Chodź, młoda.
Gabi, już dobrze. Hej, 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 nie zrobię ci krzywdy. Ricky mnie przysłała.
Zabili mi siostrę. Zabili Abigail.
Wiem, wiem, wiem. Przykro mi, a musimy cię zabrać do obozu. Chodź, chodź ze mną.
Nie, nie, nie. Dam sobie radę sama, sama.
Okej, idź, idź.
Tylko żeby to się nie skończyło, wiecie. Jakby to powiedzieć. Nie było opłakane w skutkach. O, to chciałem powiedzieć. Ona sobie sama pójdzie. O, złom przy okazji, dobra.
Cześć.
Ale poddajmy się z Adi.
Kanister. Właśnie tak. Świetnie.
Żebym się zajął tutaj zadaniem, że życie to nie życie. Jedynym jakiego ma. Spotkaj się z Adi. Ciekawe, czy Deacon jeszcze zadzwoni do Ricky.
Coś jest nie tak. Coś mi tu nie gra. Coś mi tu śmierdzi.
Coś tu jest.
Gdzie mi łapę od motoru? Nasi coś powiedzą. Tylko zadzwoni do Ricky, ale widzę jak na razie nic. Trochę szkoda. Ale chodźmy do Adi. I fajnie jakby się udało nabić kolejny, drugi poziom. Byłoby fajnie.
Hej, Deacon, masz chwilę? Jak William, dawno go nie widziałam.
Jak się ma Boozer? Tak samo jak my wszyscy, próbuje przetrwać.
No, to idzie mu lepiej niż nam.
Ta.
Słuchaj, musisz mieć go na oku.
Nie rozumiem.
Wiesz, brak ręki to poważna sprawa, musi zmienić swoje życie.
Co to było za życie, Adi? Serio?
Jesteś przyjacielem. Jedynym, jakiego ma.
Jedyny jakiego ma. Odwiedź Boozera na farmie Lost Lake. Dobra, ale kurczę, może uda mi się kolejny poziom już nabić. Kurczę, poddaję te trofea, co wszystko.
Co u ciebie?
Jak życie?
Przynosisz mi uszy dobrze.
Boozer ma się dobrze. Przynajmniej żyje. Nie wchodź mi w drogę.
Kurczę, może uda by się, fajnie by było. Kurczę, niewiele mi brakuje. No dobra, niewiele, kurwa, dobre słowo, niewiele.
Masz jakiś problem?
Potrzebujemy więcej garnków i patelni. Te już się mocno sypią.
Dobra, widać, sporo jeszcze brakuje, dobra.
To naprawdę jeszcze sporo brakuje, <laughs> jeszcze sporo brakuje.
Było, prawda?
Ale dobra, odwiedźmy Boozera na farmie Lost Lake. Możemy go odwiedzić, co mi tam szkodzi? Może ktoś jeszcze się do nas odezwie. To jest ciąg dalszy zadania, które się nazywa Życie to nie życie. Mam coś do zrobienia.
Zaczekaj, otworzę ci.
Ale wiecie, że taka brama przeciwko hordzie, jakby was atakowała, to by gówno dała. Ale dobra, to ja mówię. Tutaj po drodze chyba mam ten, jak to się nazywa?
W dziesiątkę. Ricky, znalazłem ją. Żyje.
Deacon, dzięki Bogu.
Słuchaj, nie chciała iść ze mną, więc musisz wysłać kogoś, kto ją zna, dobrze? Jest już w drodze do obozu.
Dobrze, dobrze, pewnie, bez odbioru.
Zwierzyna na drodze. Kiedyś byłoby z tym kiepsko, ale wiesz co? Nic się nie zmieniło. Cześć, czy ktoś ją zgarnął?
Cześć, Dick. Tak, jest okej. Będzie o tym pamiętać do końca życia, jak każdy z nas.
O, w końcu wszyscy wiemy, co znaczy kogoś stracić.
Tak, to prawda.
Tak, to do zobaczenia, Ricky. Kto by pomyślał? Ktoś jest w pułapce. Muszę mu pomóc.
Proszę, proszę, pomóż mi! Jestem uwięziony! Proszę, proszę, jestem tu uwięziony! Pomoc, proszę!
Mam cię. No, w końcu. Już się robi. Chwilkę, zginiesz tutaj, ale wiem, gdzie znajdziesz bezpieczny obóz.
Gdzie? Gdzie? Pójdę tam, pójdę!
No idzie do żelaznego Majka.
Hej, idź do Lost Lake, znajdź Ricky Patil. Powiedz, że cię przysyłam.
Strasznie ci dziękuję! Myślałem, że się tam przekręcę.
Powiedz, że to był Deacon. Będą wiedzieć. Po prostu biegnij i trzymaj się z dala od dróg.
Czego już mam drugi poziom? Teraz zobaczymy. Tak, dobra, to ja wracam do obozu. Kurde, i ulepszymy motocykl. I kupimy jakąś giwerę nową. Ale jeszcze, kurczę, żebym nie zapomniał. Znajdźki, wątki fabuły, znajdźki.
45 się zaczynało. Dobra. Jest. Półmetek. Możecie sobie przeczytać. <clears throat> Ale kurczę, mieć ulepszony już motocykl na kolejny poziom, to będzie zajebiście. Tam jakieś nowe bronie będą, to będzie kozackie.
Ej, patrzcie, ktoś tu jest. Otwieram bramę. Hej.
Dobra, zacznijmy od giwery.
Hej, Dee. Wirusy cokolwiek pamiętają?
Mogę ci jakoś pomóc?
Broń.
Wiesz.
Co my tu mamy za giwerę? A, nic ciekawego w ogóle. Kurczę, myślałem, że coś ciekawego tu będzie. Kurczę, myślałem, że tu broń coś będzie ciekawego, ale to nie u nich. U nich jest, widzę, strzelba, a karabin snajperski dopiero na trzecim.
Hej, Dick. Bądź ostrożny.
Ale możemy sobie tutaj zejść do mechanika. I mechanik już powinien mieć.
Mam dzisiaj niezły towar. Jak tam leci, Baz?
Nick mam ulepszony. Wydech ulepszony.
Może jednak
Tak, to ja sobie poczekam na trzeci poziom. Ale bak, czemu by nie?
to zajmie całą wieczność.
Dodajemy bak na trzecim poziomie.
Dobry towar, trwały i porządny.
Tutaj taki widać już trochę jaki wielki bak mamy. Alternatywy to wiadomo, kolor, tylko kolorem się różni. Ale dobra, niech będzie rama poziomu trzeciego.
Służy. Uważaj.
Zawieszenie. Zmniejsza liczbę uszkodzeń, jakie otrzymuje twój motor. A, to może być kurczę podczas, wiecie, skoków na przykład może mniejsze będzie obrażenie. Te. No niech będzie, zawieszenie.
Potrzebujesz czegoś jeszcze?
Nitro też mogę dać lepsze.
Ta, to dobra część.
Czas trwania dajemy. Koła.
Ale mamy roboty. Oj, posiedzę tutaj do późna.
Ja, tutaj to taka cieńsza, ale tu taka masywna opona. Wolę takie masywne, kurczę, fajnie to wygląda.
Teraz wygląda całkiem nieźle.
Widelce i tu mogę dać widelce tak samo. Zwiększa liczbę uszkodzeń, jakie może znieść twój motocykl.
Dobry towar, trwały i porządny.
Możemy zobaczyć jeszcze wygląd. Zainwestować. Co my tu mamy? Reflektor nowy. Taki, będziemy mieli teraz taki. Niech będzie, dla odmiana będzie z wyglądem trochę motocykla.
Dobra, tak samo bierzemy to.
Potrzebujesz czegoś jeszcze?
Końcówka wydechu. Bierzemy taką długą.
Tak, to dobra część.
Kierownica. Bierzemy tą.
Teraz wygląda całkiem nieźle.
Gdzie do cholery mój klucz nasadowy?
Dobra, lepsze hamulce dajemy.
Dobry towar, trwały i porządny.
Chciałoby się wymienić. Tutaj błotnik drugiego poziomu. Drugi błotnik, numer 2.
Trochę posłuży.
I tutaj nic. A zobaczmy lakier, gdzie chciałbym ramę dać. Jakie kolorki ja mam? Bo ja mam domyślna baza. Stara baza.
Nawet nie wiem, jak mam zacząć w tym grzebać. Cholera.
Niech będzie, kurczę, odmiany będzie chrom.
Potrzebujesz czegoś jeszcze? Jestem tu, jakbyś czegoś potrzebował.
I tak obecnie wygląda nasz motocykl.
Do zobaczenia, Dick. Deacon St. John, co u ciebie?
Dobra, zatankujmy u kolegi.
Gaz. Okej, zaraz cię zatankuję. Dobra, jasne.
Ale naprawdę teraz mamy motocykl ładnie ulepszony.
Do zobaczenia.
Dobra, miałem kurczę w tym odcinku jeszcze poprowadzić, no ale kurczę, powiem wam, spotkam się z wami gdzieś pewnie nieopodal tutaj i pojedziemy spotkać się z Boozerem, więc ja nie przedłużałem, dzięki, że wpadliście, komentował Czarny Wilk. A to był 31 odcinek Zagrajmy w Days Gone. Dziękuję wam bardzo, do zobaczenia, na razie państwu.